Ja, znaczy ja startowałem na prezydenta Warszawy. I po tych wyborach założyłem się, byłem w każdej dzielnicy Warszawy, rozmawiałem i widziałem, widziałem tam specyficzną grupę wyborców. Specyficzną grupę wyborców, z którymi nie da się w ogóle rozmawiać. Po prostu poziom ich chamstwa, agresji, braku kultury to jest coś, czego nigdzie indziej nie widziałem. I w związku z tym chcę Państwu powiedzieć, że założyłem się z, z jednym z dziennikarzy Rzeczpospolitej wtedy, publicznie na Twitterze, że niejaka Jachira zostanie posłem, mimo że była z jakiego niskiego miejsca. Bo, bo wiecie Państwo, i oczywiście wygrałem ten zakład, a wiecie Państwo dlaczego? Dlatego, że powiedziałem, że ona jest odbiciem niestety ludzi, których widziałem w Warszawie. I, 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 i po prostu, po prostu z niskiego miejsca została posłem. I chcę Państwu powiedzieć, że póki my sami nie zrobimy wszyscy rachunku sumienia, no to niestety pamiętajcie Państwo, że my uważamy to za zdradę, a są ludzie, którzy uważają wprost przeciwnie, że oni robią coś dobrego w ten sposób.